Witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście. Dzisiaj zrobimy sobie mm, przypominajkę jednego produktu, a przy okazji przedstawię Wam nowość. Nowość, o której nie mam zdania, mm, ona będzie dopiero testowana e, i będzie wyrobiona moja opinia. E, także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Jak doskonale wiecie, pod koniec lipca miałem dogęszczenie tej partii włosów. No tutaj widzicie dopiero drobny przyrost, no bo to się dopiero zaczęło, pełny efekt będzie do roku. Ej, ale ja nie zmagam się z żadnym łysieniem androgenowym, nie mam z tym żadnego problemu, po prostu zakola miałem od dziecka. I po prostu w pewnym momencie postanowiłem się ich pozbyć i się pozbyłem. Większość z Was zna tą już historię, więc nie będę tutaj po prostu jej powtarzał. I teraz tak, przed przeszczepem włosów również używałem w lipcu, czerwcu, maju tego produktu. Ja już Wam go opiniowałem na kanale. On robił cuda na skórze głowy, tam również środki ostrożności, Wam wszystko wyjaśniłem. I teraz po przeszczepie, kiedy już przeszedł tak zwany ten najważniejszy moment, czyli dwa miesiące, ja już tak naprawdę mogę używać wcierki, mogę używać delikatnych peelingów do skóry głowy, ale ja to wszystko stopniowo wprowadzam. Powolutku i do przodu. I wprowadziłem produkt, który mam sprawdzony, który wiem, że działa i większość ludzi potwierdza jego skuteczność. Słuchajcie, to jest ta maska z Waxa. Nie wszystkie produkty Pilomax Wax mają dobre składy, bo mamy produkty z formaldehydem, z donorami formaldehydu, mamy z parabenami, mamy z S L S-ami, czyli po prostu syfy. Aczkolwiek ten produkt znacie, to jest wersja niby do blondu. Ja mam ciemny blond, ona w ogóle nic nie robi z kolorem włosów, także tutaj się nie obawiajcie. I to jest ta moja wersja sprawdzona. Maska Wax blonda, odżywienie i spadek wypadania. Ja też nie mam problemu z wypadaniem. Do włosów, humektantowa, wegan, składniki aktywne henna i rumianek. I słuchajcie, ta maska nie wpływa później na wasze farbowanie włosów, bo ponieważ tutaj mamy tylko pielęgnację kondycjonującą, tutaj chodzi o odżywienie skóry głowy. Także jak najbardziej farbę typu Herbatint możecie stosować po tej masce z Waxa. I słuchajcie, producent mówi tak, mm, maska wzmacnia, nawilża, wygładza włosy, pielęgnuje skórę głowy, zapobiega wypadaniu włosów, odżywiając mieszek włosowy i jak najbardziej sto procent racji. Kiedyś ta maska też miała obrzydliwy skład, bo ona miała sodium lauryl sulfate, który jest stosowany do produkcji domestosów, nie? Więc tego na skórę głowy ludzie nie nakładajcie. Teraz skład jest prosty i minimalistyczny, ale też Wam chcę wyjaśnić, o co tutaj chodzi dokładnie. Mamy wodę, mamy stearyl alkohol, bardzo dobry alkohol, cetyl alkohol z grupy tłuszczowych, Nośnik przenikania substancji aktywnych, zagęstnik, stabilizator emulsji, konserwant, lawsonia, ekstrakt z henny, nośnik przenikania, ekstrakt z rumianku, zagęstnik, stabilizator emulsji, kwas mlekowy w niewielkim stężeniu, który tutaj będzie regulował pH produktu, a w przypadku włosów będzie wykazywał działanie nawilżające, tak można powiedzieć. Stabilizator formuły, konsys-, konserwant, konsystencja chciałem <laughs> powiedzieć, konserwant, regulator pH i barwnik i tyle. Maska wygląda tak, ja Wam ją pokażę. Tutaj widzicie moje zużycie. To jest kolejne opakowanie, nie? Więc tutaj widzicie, ile ja jej już zużyłem. Zapach jest przepiękny. Zapach tej maski mi się tak, tak podoba, że to się w głowie nie mieści. I teraz tak, jak ja ją stosuję? Myję skórę głowy, nakładam tą maskę, zostawiam ją sobie tak na dziesięć piętnaście minut, po czym ją spłukuję i tyle. I teraz tak, ta maseczka wykazuje takowe działanie celowe podrażniające. Dokładnie. O tym wszyscy mówią i to jest w zupełności normalne. Po jej zmyciu twoja skóra głowy ma prawo być zaczerwieniona tak do pół godzinki, albo możesz odczuwać, że ona jest zbyt gorąca, zbyt ciepła, albo lekko swędzi. O tym wszędzie mówią, o tym wszędzie trąbią i to jest właśnie znak lekkiego sprowokowania mieszków włosowych i krążenia właśnie, żeby intensyfikować wzrost włosów i odżywiać mieszki włosowe. E, także jak najbardziej u mnie to też występuje, ale dwadzieścia minut po spłukaniu kwestia się stabilizuje i problemu tutaj nie mam żadnego. Produkt nie jest dla kobiet w ciąży i matek karmiących piersią, zawiera fenoksyetanol. Musicie czytać skład, nie ma prawa mieć tam w składzie ten wax D M D M hydantoina, bromonitropropanediol, imidiazolidynyl urea, diazolidynyl urea. E, także to są donory formaldehydu, no i sodium lauryl sulfate. Jeżeli byście mieli to w składzie, no to macie starą wersję badziewną, która jest nic nie warta. Ta ma czysty, cudowny skład, ja Wam podlinkuję źródło, gdzie można ją kupić o tym składzie, który ja mam. Także ona jest wartościowa, naprawdę robi robotę. A Wy jeżeli używacie wcierek, to jej, po jej zmyciu osuszacie skórę głowy i aplikujecie wcierkę. I jest spoko. A to jest nowa maska. Ja o niej zdania nie mam. Od razu mówię. Ja po, jak skończę tą, to przetestuję tą. Jest to wax tricho, intensywny wzrost włosów, humektantowa, arginina, chili i imbir. No, alergicy, uciekajcie. Uciekajcie, bo podrażni i to bardzo mocno. Maska ma intensyfikować rozwój cebulek włosowych dzięki ekstraktowi chili i argininie, argininie, które powodują intensywniejsze ich odżywienie, dotlenia i energetyzuje w wyniku działania argininy, która aktywizuje komórki skóry głowy i mieszków włosowych. Dogłębnie nawilża przez wzmacnianie bariery hydrolipidowej skóry dzięki zawartemu w niemu oleju ze słodkich migdałów, naturalny emolient, jak najbardziej prawda.
E, tylko i wyłącznie tyle. I teraz tak, w składzie tej maski mamy tak, wodę, mamy taką samą bazę jak w przypadku tamtej, stearyl, alkohol, gliceryna, cetearyl, alkohol z grupy tłuszczowych, emolient, mm, olej ze słodkich migdałów, zagęstnik, stabilizator emulsji, konserwant fenoksyetanol i w małym stężeniu dopiero e, mamy tutaj e, ekstrakt z chili, ekstrakt z imbiru i argininę. Dlaczego? Bo jeżeli by producent tego dał dużo, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że wszyscy by byli tak podrażnieni, że to się w pale nie mieści, a takie malutkie stężenia tego produktu zapewniają Wam już rewelacyjne rezultaty. Czyli nie musi być tego chili, e, jak najbardziej i imbiru bardzo dużo w składzie, aby zaaktywizować proces inicjacji tworzenia się nowych e, mieszków włosowych. Także nie zawsze, nie zawsze w małej części, ale nie zawsze się ta teza potwierdza, że im więcej, tym lepiej. E, Także tutaj producent jest bardzo e, ostrożny. Producent tutaj doskonale wie, co robi. E, Także tutaj nawet nie podlega takiejkolwiek dyskusji. Maska jest zamknięta, nie mam opinii, nie mam zdania. Będę ją próbować w momencie, kiedy wykończę tą. I to są dwie jedyne maski z Waksa, które mają dobre składy. Także podlinkuję w opisie, polecam tą, bo ta jest sprawdzona. A tą czy polecam? Pod względem składu tak, pod względem działania nie wiem. <laughs> Także dam Wam znać. Mamy dwa cuda, które są warte uwagi, zdecydowanie warte zainteresowania i jeszcze bardziej zdecydowane warte swojej ceny. Także polecam. One są nawet rekomendowane przy, u osób po chemioterapii, tak? Ponieważ dochodzi tutaj bezpiecz-, w formie bezpiecznej do aktywizacji mieszków włosowych, bez żadnych syfiastych substancji. Także na dzisiaj to tyle. Jeśli się film podobał, to łapka w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię, kocham Was bardzo. Do zobaczenia. Buziak wielki, papa.